Siema widzowie, dzisiaj gramy turniej rank Elite Plus i zobaczymy, jak nam pójdzie, pewnie jakieś gówno zagram. Lecimy sobie na splita, czy na spota. Mythic tu jest, bo takie gówno, no dobra, chociaż jest to. Yy. Tym się da jeszcze łapać ryb? Już chyba nie. A, to trzeba łowica, no to. Ja wolę grać na to niż na tego P M a. Ten P M jest taki zrąbany. Nie wiem, po co oni go dali. Tu chyba nikt nie leciał. Gdzieś tutaj koło mnie. Co to jest? Co to jest za ping? Że ping, że jest pingowane. Co to jest? Co się... To się zbiera, czy o co chodzi? Co to jest, widzowie? Napiszcie w komentarzu. Napiszcie w komentarzu, bo ogólnie dzisiaj gra, bo dzisiaj jest ten środa i gra Real Atletico. <clears throat> Napiszcie wynik w komentarzu, jaki typujecie. Ja obstawiam dwa jeden Real. Albo trzy jeden. Muszę się podrapać.
Już w ogóle zone idzie, co? Epic, o co chodzi? Jak już zone idzie? A ja bym ci chyba został przy śmiech, bym się tak wywalił. Co, co jest? Bum, bum, bum. Co jest? Wiecie tamtego kolega? Może będę tak łowił, co? Ja już myślałem, że on do mnie strzela. Stop trzydzieści pięć już. O, jest to jeden ryboszon. Mi się wydaje, w tym sezonie Epic tak obniżył jakby szansę na złowienie ryboszona. Teraz dwa z rzędu mi wyleciały, ale to to w ogóle się nie da złowić. No to chłopy, patrz, chodzi tam. Tu do góry tam chodzi. Kurde, szybko, jeszcze jeden. Epic. Ej, o co? O, no co jest? Jeszcze jeden. Ej, nie, to jest jakiś joke, czy co? Leć se, chłopie, leć. Chłop, co tu miał bazę?
Trzeba złowić tego jednego jeszcze. Tego jednego to już chyba nie złowię. Ja, ja nawet w zonie nie jestem. Co jest? To jest ten cały nowy movement, a? Ale mam gówno ammo. dwieście siedem metrów. Pog. Ten chłop już... Patrz, jak idzie chłop. Chłop po lód jedzie. Ten chłop tu miał w ogóle jakiś lód? Ja tu tego chłopa zabiłem? No chyba tu, nie? Jak tu nie ma lutu? A ta, to jest wszystko za kamieniem, no ta. Trochę się boję, że tu zaraz skądś dostanę. Ej, co to jest? Co to jest? Aha, to jest jakiś medalion. Jest. Ale co to są te czaszki takie? O co chodzi? Co to są za taski? Lecieć tym? Nie, tym nie lecę. Jeszcze spraya dostanę i to się tak skończy. O! Pog. Kampi tu ktoś albo co? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Co to daje? O.
A tu jest launchpad. Ja bym tu leciał. To lecę idealnie na... Dobra, to lecę tutaj idealnie. Nie, tutaj idealnie. Dobra, jednak tutaj idealnie. Ostateczny typ tu. No dobra. Trzy metry. Jezus, ale się wystraszyłem. Dawaj i ty. Ja, ale się wystraszyłem. A taki nieogar to był. Ja chyba powinienem iść early zone, nie? O! Ktoś tam tak fajnie buduje. Oho, jakiś. Dać mu laser? Co to jest? Mityk. Co jest? Bijemy sobie tak, zrobimy sobie tak. To, to się opłaca mieć mityczne? Czekajcie, wystrzelam to. Sigma, Sigma, chłopak, Sigma, chłopak, Sigma, chłopak. Ała, ale dostałem. W krzaku ktoś jest jak nic. Teraz jakby mieć maskę i tą tak rosnąć. Szkoda, że już nie ma maski. Ej, widzę, co mamy teraz zrobić?
W tym krzaku ktoś jest. No. Tu pewnie, tu jest ktoś pewnie ta. Ty mam zona. To ja się tu jednak wrócę. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Chłopaku, spokojnie. Shift, o. Gdzie, tu, gdzie są te moje fajne emotki? Ruchowe, ulubio, o. Ulubione. Te co ten chłop robi? Ja mam chyba dobrą pozycję, nie? Ten chłop ma zonę tam? Nie, nie ma. Muszę go trochę przetrzymać. Nie wiem, widzowie, wjeżdżać na niego? Ja bym chyba wjeżdżał, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. On tu siedział. Ten chłop się tak zabudował. Ten tu zona nie ma. Chyba. Nie, on ma połowicznie. Nie, nie ma i co on teraz będzie robił? Co ten chłop tam na mety gra, czy on gdzieś zrotował? To chyba serio ten chłop tam na mety gra. Ty. Czekajcie, ja mam pomysł. Robimy sobie coś takiego. Pijemy to do fulla. Schodzimy se tu. Palimy rotate'a tutaj. Tam jest launchpad, jak ja bym teraz tym launchpadem poleciał. To było takie god, ale bym tak dostał. Tu jest ten box z tymi moimi itemami, nie? Ta.
Ja mam z nich wszystkich chyba najlepszą pozycję. Kiedy mi się, kiedy ja się dobuduję w końcu? O. Teraz mi ząb pójdzie tak. Ja się tam zrotuję. Mam bardzo dużo ma-, znaczy, no, czy bardzo dużo to nie wiem, ale mam macy. To jest najważniejsze. Teraz i tylko tam tak trochę poobijać. Że najlepiej to zabić, ale... Nie wiem, czy mi się tego haja opłaca ciągnąć. Chyba se zejdę. Tak? Wjeżdżam. Tu jest haj tego chłopa, nie? Leży. Aj, G G's, top dwa. Dobra runda, widzowie. Dobra, widzowie, mamy drugą rundę w ogóle. Ja chyba s-, ja tylko gram dwie rundy w ogóle, bo, bo to już mi się trochę nie chce, to jest i tak tylko turniej rank elita. I co mi to da, że ten, ten teges, nie? Ty, chłop leci na mój ten. Dobra, leżysz, chłopie.
Ale mu się opłacało tu lecieć. Tutaj jest taki sigma chłopak jak ja. <laughs> Dobra, dobra, no trochę downa. Loskę mam downa. Nie wiem, o co chodzi, ja mam downa. Mm. Przepraszam za downa mam. Moja druga i ostatnia gra. W ogóle jestem top osiemdziesiąt. Top osiemdziesiąt byłem przez... Znaczy no, jestem. Pewnie się to zmieni, jak teraz nie będę grał, ale byłem top osiemdziesiąt cztery. Po pierwszej rundzie miałem, gdzie zrobiłem top dwa, pięć killi. O, po, po, bindy mi się pomyliło, pomyliły z taką fajną. O! Proszę, pompa. O, makabro. Wartownik. Wartownik. No nie, ej, co jest lepsze? Dobra, zagrałem tego złotego P M A. Bo on jest strasznie O P pod late'a. A ja wolę grać pod late'a. Bo mnie nauczył mój G L Olusiowy piętnaście. Co to za... Jak będzie niefajny chłopcyk jest tam. Muszę go jakoś zajść. Tylko tyle, że ja pompy nie mam żadnej dobrej. No i dupa tak.